Świeżo upieczony mistrz nie sprostał Beniaminkowi. Barciczanka jest już pewna utrzymania w jako czwartej lidze, ale w dalszym ciągu mamy wiele znaków zapytania. Zapraszam na magazyn skrótów. Dawno nie było tak interesującej rundy wiosennej, albowiem na 3 kolejki przed końcem blisko 40% zespołów było zagrożonych degradacją. Ponadto układ czwartej serii gier sprawiał, że wszystkie pojedynki miały swoją wagę. Szczególnie trudne przeprawy czekały na Kalwariankę, Beskid, Radziszowiankę oraz Wolanie. Do Barcic przyjechał świeżo upieczony mistrz jako czwartej ligi. Wiślanie Jaśkowice po 4 sezonach wracają na szczebel makroregionalny, czego serdecznie gratulujemy i życzymy powodzenia. Nim przyjdzie jednak rywalizować o punkty z Wieczystą, trzeba dokończyć jeszcze sezon. Przyjezdni od początku ochoczo atakowali, już w tej akcji mogli prowadzić. Finalizacja Żaby nie przyniosła jednak radości. Gospodarze także nie zamierzali próżnować i postraszyli Wiślan. Blisko otwarcia wyniku był Maciej Korzym, który uprzedził Drzewieckiego, ale i tu bez happy endu. W kolejnej akcji bramkarz Wiślan nie miał już tyle szczęścia. Ponownie dośrodkowanie na głowę Korzyma i tym razem napastnik Barciczanki cieszył się z trafienia dającego prowadzenie. Goście odpowiedzieli momentalnie. Krasuski w tempo do Seweryna. Basta nie zdołał uprzedzić napastnika, który wystawił piłkę Żabie, a ten bez najmniejszego trudu doprowadził do wyrównania. Barciczanka raz za razem znajdowała się w dużych opałach. Tu oglądamy próbę Jaklika. Następnie przed szansą stanął Krasuski, którego znakomitym podaniem obsłużył Seweryn. A po nim ponownie Tomasz Jaklik. Piłka za nic nie chciała wpaść do bramki, a przynajmniej nie do tej, której oczekiwali goście. Maciej Korzym do Maślejaka. Ten sprytnie wypatrzył Zygmunta, który w polu karnym spisał się po profesorsku. Lewą nogą w górny róg bramki i Barciczanka ponownie prowadziła z liderem. Tuż przed ostatnim gwizdkiem pierwszej części Wiślanie wykonywali rzut rożny i wydaje się, że zdobyli bramkę. Poślizgnął się Mrózek, ale zdaniem arbitra piłka nie przekroczyła linii bramkowej. W drugiej połowie inicjatywa także należała do gości, ale mimo kilku dogodnych szans nie udawało się doprowadzić do remisu. Swojej 24. bramki w sezonie nie potrafił strzelić Jakub Seweryn, a na 6 minut przed końcem meczu ze strzałem Lewińskiego rewelacyjnie poradził sobie Mrózek. Zwycięstwo musiało gospodarzom smakować wybornie. Mistrz pokonany, a 3 punkty przy dobrym układzie wyników powinno zagwarantować utrzymanie. Niezwykle atrakcyjnie zapowiadał się pojedynek w Ryczowie, gdzie walczący o miejsce na podium Orzeł podejmował bijącą się o utrzymanie Kalwariankę. Trudno było pokusić się o wskazanie faworyta, bowiem o ile goście są wiosną najlepiej punktującą drużyną, to gospodarze mieli jeden dzień dłużej na regenerację, gdyż grali swój mecz w środę, a Kalwarianka w czwartek. Ciężko było jednak zrzucać winę na ten aspekt, gdy bramkę traci się już w czwartej minucie. Marek Misia technicznym strzałem pokonał Bartłomieja Fojta. Wyrównać próbował Wiktor Kołodziej. Uderzył mocno, ale nie na tyle, by Dyrga musiał wyciągać piłkę z siatki. Po chwili sytuacja Kalwarianki zrobiła się jeszcze trudniejsza, ponieważ wynik na 2-0 podwyższył z rzutu rożnego Popiela.
Zespół prowadzony przez trenera Janiczaka walczył o bramkę kontaktową. Bliski takiego trafienia był Stanek, ale wicelidera klasyfikacji strzelców wyborną interwencją powstrzymał Dyrga. Skutecznością imponowali natomiast gospodarze. W 28 minucie Poremski wygrał starcie bark w bark z Buraczkiem, utrzymując piłkę w boisku. Zięba i było w zasadzie po meczu. Co prawda goście nie składali broni i podejmowali swoje ataki, ale zwycięsko z tych pojedynków wychodził bramkarz Orła. W 39 minucie powinno być już 4-0. Popiela wyszedł sam na sam, tyle że przekombinował i gola nie potrafił strzelić. Szkoleniowiec gości czekał na gwizdek, by w przerwie wdrożyć plan naprawczy. I wtedy arbiter wskazał na 11 metr. Popiele faulował Kołodziej. Rzut karny wykonywał sam poszkodowany. Fojt miał piłkę na rękach, ale uderzenie było na tyle mocne, że nie zdołał go obronić. 4-0. Gdy goście łudzili się, że jeszcze nie wszystko stracone, nadeszła 51 minuta. Mówiąc żartobliwie, Damian Zięba strzelił bramkę Popielą. Rykoszet zupełnie zmylił Fojta i napastnik Orła mógł się cieszyć ze skompletowania hat-tricka. Gospodarze nie forsowali tempa, natomiast Kalwarianka biła głową w mur. Aktywny był Helal. Tutaj po jego strzale piłka trafiła w słupek. Jak nie strzelał, to podawał. W tej sytuacji do Hanzlika, ale i jemu zabrakło szczęścia. Na kwadrans przed końcem rozmiary porażki z rzutu wolnego próbował zmniejszyć Stanek. Uderzenie zostało zablokowane ręką, ale nie wiedzieć czemu arbiter jedenastki nie podyktował. I mecz zakończył się wysokim zwycięstwem gospodarzy 5-0. Po czwartkowym zwycięstwie nad Lubaniem LKS Jawiszowice zajął pole position w wyścigu o miejsce na podium. 3 punkty przewagi plus lepszy bilans bezpośrednich meczów, a ponadto na rozkładzie walczące o utrzymanie Beskid, Wierchy oraz wycofana Słomniczanka. Andrychowianie byli jednak innego zdania. Mieli tylko punkt przewagi nad strefą spadkową i zamierzali wygrać. W 20 minucie Eryka Ceglarza powalił w polu karnym Hamelka i arbiter nie miał innego wyjścia jak podyktować jedenastkę, karząc również bramkarza żółtą kartką. Ceglarz sam postanowił wymierzyć sprawiedliwość i bardzo mocnym strzałem w boczną siatkę pokonał Hamelkę. Chwilę później do swojego dorobku mógł dopisać asystę, ale jego znakomitego podania nie zdołał wykorzystać Matysek. LKS swojej szansy doczekał się dopiero w 28 minucie. Kapera trafił w nogi Korczyka i tym razem jedenastka należała się gościom. Za jej wykonanie zabrał się Frączek, ale szczęście sprzyjało Beskidowi. W 34 minucie nieprzepisowo powstrzymywany Matysek, czego efektem trzeci już rzut karny. Eryk Ceglarz zmienił stronę, ale jego zamiary rozczytał Hamelka. Z jednej strony duży plus dla bramkarza, ale ta dobitka Nagiego zupełnie zmienia ocenę. Beskid prowadził już 2-0 i robił wszystko, by rezultat podwyższyć. Znakomitą okazję Matyskowi wypracował do spółki Ceglarz z Wróblewskim. Druga połowa także rozpoczęła się od ataków gospodarzy. Sytuacyjny strzał oddał Eryk Ceglarz.
W 57 minucie Beskid próbował efektownie za sprawą Artura Mizery. Gdyby nie asekuracja Pitrego, piłka znalazłaby się w siatce. Adrian Korczyk wyraźnie zainspirował się tą próbą i w 75 minucie podjął identyczną decyzję, która przyniosła wyraźną korzyść. Czwarty rzut karny, tym razem za zagranie piłki ręką. Czaicki okazał się lepszym egzekutorem od Frączka i LKS złapał kontakt. Taki stan rzeczy utrzymywał się jednak krótko. Już 2 minuty później zabójczą akcję przeprowadzili gospodarze. Patryk Matysek stanął oko w oko z Hamelką i w decydującym momencie zachował chłodną głowę. Gospodarze odnoszą niezwykle ważne zwycięstwo, które przybliża ich do utrzymania. Środowym zwycięstwem nad Limanowią Wierchy złapały duży zastrzyk energii potrzebnej do utrzymania. Kolejnym krokiem, który należało postawić, to zwycięstwo nad zdegradowanym już Okocimskim. Prowadzenie gospodarze objęli w 11 minucie po dośrodkowaniu Góreckiego. Gola zdobył Wolodymyr Lucenko. W pierwszej połowie niewiele się jednak działo. Piwosze groźnie odpowiedzieli za sprawą Mateusza Cięciwy. I to właściwie tyle. Festiwal strzelecki rozpoczął się dopiero po wznowieniu gry. Florek do strzelca pierwszego, a teraz już w zasadzie drugiego gola dla Wierchów. W 49 minucie piękną bramkę bezpośrednio z rzutu wolnego zdobył Bartłomiej Gruszkowski. A zaraz po nim rezultat spotkania na 4-0 podwyższył Pazurkiewicz, wykorzystując dobre dośrodkowanie spod linii bocznej. Wysokie prowadzenie nieco uśpiło czujność gospodarzy. Podanie Kaciczaka sprytnie przepuścił Cięciwa, co stworzyło szansę Kurkowi. Wasyl Zuk spisał się doskonale, by chwilę później zrobić to. Strzelcem gola dla Okocimskiego Damian Twaruk. Ambicja Okocimskiego przyniosła gola numer 2. Dośrodkowanie Mateusza Cięciwy celnym strzałem wykończył Hubert Smulski. Podrażnieni gospodarze podkręcili tempo. Pazurkiewicz z wyczuciem do Gruszkowskiego. Ten próbował wykończyć atak w pojedynkę, ale finalnie przegrał to starcie ze Żmudzkim. Następna akcja zakończyła się happy endem. Gruszkowski do Wójciaka i mimo że rywale sygnalizowali offside, to bramka została uznana prawidłowo. Rezultat na 6-2 gospodarze ustalili w 78 minucie. Wójciak poczekał przytomnie na Pazurkiewicza, a kapitan doskonałej szansy nie mógł zmarnować i tym samym 3 punkty zostały w Rabce. Sobotnie mecze kończył pojedynek Glinika z Radziszowianką. Sytuacja drużyny bliźniacza do tej z meczu Orła z Kalwarianką, a więc gospodarze z nadziejami na podium, Radziszowianka w grze o ligowy byt. Z tą różnicą, że goście przystępując do meczu znali już rezultat z Ryczowa. Wygrana pozwoliłaby odskoczyć na 4 punkty, co dawałoby ogromny komfort przed następnym meczem właśnie z Kalwarianką. Ale spotkanie goście rozpoczęli katastrofalnie. Samobójczego gola strzelił Czabanowski.
W 20. minucie gospodarze spróbowali już bez pomocy rywali, choć głową do Drąga też zagrywał Czabanowski. W końcówce pierwszej połowy Radziszowianka nadziała się na kontrę. Damian Śliwa poradził sobie z Baligą i popędził w kierunku bramki. Serafin miał do niego za dużą stratę i napastnik Glinika podwyższył prowadzenie na 2-0. W 47 minucie rzut wolny wykonywał Gogola. Larysza uratowała poprzeczka. Radziszowianie także odpowiedzieli z rzutu wolnego. Danaj w pole karne. Tam główkował Matyja, ale Gazda do spółki z Kubikiem zdołali zachować czyste konto. Po faulu Świechowskiego możliwości były już dużo większe. Wiedział o tym Michał Ślaski, który z 16 metrów zaskoczył Kubika, strzelając bramkę kontaktową. Od 79 minuty Radziszowiance przyszło jednak grać w osłabieniu. Paweł Galos zarobił drugą kartkę i musiał opuścić boisko. Mimo to Radziszowianie nie rezygnowali, do końca szukali bramki wyrównującej, ale ich starania nie przyniosły efektów. Glinik zwycięża po raz drugi, przedłużając do 9 serię meczów bez porażki, a Radziszowianie muszą się szykować na wojnę, która już w najbliższej kolejce będzie miała miejsce w Kalwarii Zebrzydowskiej. Pojedynek Wolanii Wola Rzędzińska z rezerwami Bruk-Betu miał znaczenie głównie dla gospodarzy, którzy porażką w Myślenicach uwikłali się w grę o utrzymanie. Drużyna gości bez względu na wyniki notowane w ostatnich meczach sezon zakończy na drugim stopniu podium. Miejscowi kibice świadkami kapitalnej bramki mogli zostać w 28 minucie, ale torpeda Adriana Wójcika zatrzymała się na poprzeczce. Powody do radości dała dopiero ta akcja, choć trzeba powiedzieć, że rodziła się w bólach. Finalnie Kozdrój zdołał oddać strzał, który dał Wolanii prowadzenie, a przecież w realiach gospodarzy liczy się cel, a nie wrażenia artystyczne. W 42 minucie piłkarze Tomasza Juszczyka powinni prowadzić wyżej. Nowak do Stolarza, ten błyskotliwie na 16 metr, gdzie czekał Lubera, ale nie tym razem. Mogło to się zemścić jeszcze w pierwszej połowie, gdy Śpiewak zagrał do Matuszewskiego, jednak pewnie interweniował Bielaszka. W drugiej połowie o bramkę, która mogłaby kandydować do miana najładniejszej w kolejce, postanowił powalczyć Stolarz. Erik Topór miał w tej sytuacji mnóstwo szczęścia. Kolejne okazje należały już do gości. Matuszewski wygrał przebitkę z Baradziejem, ale nieznacznie się pomylił i strzał minął bramkę. W 69 minucie przebojowa akcja zawodnika z numerem 17. Uderzał natomiast Jakub Janczy. W 71 ponownie groźnie strzelał piłkarz z 17 na plecach, ale próżno szukać w protokole gracza o takim numerze. Kolejną szansę miał także Matuszewski, któremu dogrywał Różycki. Bieraszka sparował piłkę na rzut rożny i mimo wielu okazji Niecieczanie wracają do domu na tarczy. Wolania dopisuje natomiast 3 punkty, a zwycięstwo w końcowym rozrachunku może okazać się bezcenne.
Poprad Muszyna, przystępując do meczu z Dalinem, w zasadzie nie musiał się o nic martwić. No może z małym wyjątkiem, by nie powtórzył się scenariusz sprzed tygodnia, gdy 8 bramek strzelił tu LKS Jawiszowice. Goście natomiast byli pod kreską, więc cel, jaki im przyświecał, to 3 punkty, które pozwoliłyby się wydostać ze strefy spadkowej. Od początku w ich działaniach widoczna była duża determinacja. Blisko otwarcia wyniku potężnym uderzeniem był Michał Supel. Goście przeważali, co udokumentowali golem w 12 minucie. Stachoń posłał świetne dośrodkowanie, a niepilnowany Jędrzejowski z bliska wpakował piłkę do siatki. Kolejna bramka niemalże bliźniacza, tyle że piłka na głowę Kowalskiego dostarczona została nie z akcji, a z rzutu wolnego. Gospodarze rzadko gościli pod bramką Dalinu. Najgroźniej zrobiło się po niepewnej interwencji Kuby Nędzy, ale bramkarz gości zdołał swój błąd naprawić. Druga połowa także toczyła się pod dyktando myśleniczan. Tu Choklińskiego odważną interwencją powstrzymał Dyląg, choć goście byli przekonani, że był to faul i powinni otrzymać rzut karny. Wielce żałować jednak nie musieli, bo stały fragment zaowocował golem na 3-0. Swoją drugą bramkę, tym razem nogą, strzelił Kowalski. Od tego momentu gra się nieco wyrównała i to gospodarze aktywnie atakowali. Najpierw uderzał Dyląg, a następnie wprowadzony z ławki Aleksander Chojniak. W obu przypadkach skutecznie interweniował Nędza. Dopiero w 82 minucie gospodarzom udało się dopiąć swego. Sprytem wykazał się Mrówka, który przepuścił piłkę Kurzei, a ten ze stoickim spokojem wpisał się na listę strzelców. Do końca było jeszcze troszkę czasu i piłkarze trenera Kubieli próbowali to wykorzystać. Szczepański wykonaniem rzutu wolnego mógł zaskoczyć bramkarza, ale ten zachował czujność. W doliczonym czasie gry doskonałą sytuację miał jeszcze Dalin. Jednak strzał Ruska obronił Zając, a dobitka Sobali nawet nie zmierzała w światło bramki. Mimo to w drogę powrotną myśleniczanie udali się w dobrych nastrojach, gdyż wygrana pozwoliła awansować na 13. miejsce w tabeli. Świętujący w tym roku jubileusz 75-lecia istnienia Lubań Maniowy wciąż wierzył, że na finiszu rozgrywek uda się wskoczyć na podium. Nadzieja tliła się dzięki zwycięstwu Beskidu nad LKS-em Jawiszowice, ale to nie jedyny warunek, który musiał się spełnić, by Lubań przeskoczył rywala. Przede wszystkim trzeba wygrać pozostałe 3 mecze, a ponadto liczyć, że śladem Andrychowian pójdą Wierchy. Już od pierwszych minut gospodarze przycisnęli Unię. Bardzo bliski otwarcia wyniku był Kasperczyk i choć tutaj jeszcze się nie udało, to następna akcja zakończyła się sukcesem. Magdziarczyk z prawej strony na głowę Kasperczyka i Gabryś skapitulował po raz pierwszy. Lubań nie zwalniał tempa, Jandura na lewo do kapitana, a Duda z narożnika pola karnego obił poprzeczkę. W 20 minucie w rolach głównych ponownie Magdziarczyk z Kasperczykiem. Pierwszy dośrodkowywał, a że Gabryś minął się z piłką, to napastnik Lubania strzelił swoją drugą bramkę w meczu.
W końcówce pierwszej części piłka ponownie wpadła do bramki Unii. Na strzał z dystansu zdecydował się Kasperczyk. Bramkarz odbił piłkę przed siebie, ale na jego szczęście Potoniec był na spalonym. Po przerwie obraz gry niewiele się zmienił. Rozpędzony Lubań nie zwalniał tempa. Strzelał najpierw Duda, a po nim golkipera Unii zatrudnił także Potoniec. Na hat-tricka polował natomiast Kasperczyk i niewiele brakowało, by w 69 minucie udało się go skompletować. Unia także się starała, ale niewiele z tego wynikało. Strzał Kalety, podobnie zresztą jak Schmidta, nie stanowił dla Świerada najmniejszego wyzwania. Dużo groźniej było pod bramką gości, gdy strzelał Ligienza. W 85 minucie próbował jeszcze Lewandowski, ale Świerad nie dał się pokonać, a w dodatku zaraz po tym Lubań zamknął mecz, strzelając trzecią bramkę. Duda do Kasperczyka. Napastnik gospodarzy z łatwością minął Gabrysia, po czym skierował piłkę do pustej bramki, notując wreszcie wymarzonego hat-tricka. Zwycięstwo pozwala zrównać się punktami z LKS-em Jawiszowice, ale to rywale dzięki lepszemu bilansowi bezpośrednich spotkań, przynajmniej na ten moment, zajmują trzecią lokatę. Komplet wyników prezentuje się następująco. Po 32. kolejce bliżej utrzymania są Wierchy, Wolania, Beskid oraz Dalin, które wygrały swoje mecze. W decydującym momencie zawiodły natomiast zespoły Radziszowianki i Kalwarianki, dla losów których decydująca może okazać się najbliższa kolejka, w której przyjdzie się zmierzyć w bezpośrednim meczu na stadionie w Kalwarii Zebrzydowskiej. Zerkamy na tabelę. W puli do zdobycia jeszcze 6 punktów, a więc Beniaminek z Barcic jest już pewny utrzymania. Rywalizacja o trzecie miejsce rozstrzygnie się pomiędzy czterema zespołami. Ciekawie również w dole tabeli, gdzie w najtrudniejszej sytuacji obok wspomnianych Beniaminków jest również Limanowia. Napiszcie w komentarzu, która drużyna waszym zdaniem podzieli los Okocimskiego i spadnie z ligi, a także czy LKS Jawiszowice dowiezie miejsce na podium. Słyszymy się już za tydzień we wtorek o godzinie 19. Cześć!